Pierwszą zasadą, która dla mnie jest bardzo ważna i to jest zdanie, które powtarzam sobie każdego dnia, to rusz tyłek Kapcewicz. Mamy tendencję jako ludzie do tego, żeby przemyśliwać sprawę, żeby zastanawiać się nad decyzjami, żeby prokrastynować je, odkładając na Bóg wie kiedy. A dzisiaj biznes lubi prędkość. Dzisiaj decyzje potrzeba wdrażać szybko i podejmować te decyzje szybko. W związku z tym ja mam zasadę 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1, działaj. Rusz tyłek. Jeżeli się okaże, że ta decyzja była błędna, jeżeli to działanie nie przynosi rezultatów, to je po prostu zmień. Ale nie czekaj, nie planuj, Bóg wie jak długo, po prostu działaj. To powoduje, że szybko mam rezultaty, że szybko weryfikuję, czy dana decyzja jest słuszna, że mogę zaprosić do tych zmian swój zespół i dzięki temu możemy w szybki sposób osiągać określone rezultaty, weryfikując jednocześnie to, co w naszym biznesie nie działa.